Czcigodny księże dyrektorze Caritas Archidiecezji Krakowskiej, szanowna pani dyrektor, szanowny panie dyrektorze, drodzy wolontariusze, czcigodne siostry zakonne, które nam usługują, a przede wszystkim wy, drodzy siostry i bracia. Ta historia, o której słyszeliśmy przed chwilą w Ewangelii Świętego Łukasza, miała miejsce już bardzo dawno, dokładnie 2025 lat temu. To ogromny szmat czasu, ale wszyscy wierzący od samego początku dziejów Kościoła gromadzą się właśnie w dzień narodzin Pana Jezusa, by tak jak aniołowie betlejemscy wysławiać Pana Boga za tę Jego wielką miłość i dobroć wobec nas, że Syna swego jednorodzonego zesłał nam, Syna, który narodził się właśnie w Betlejem z Najświętszej Maryi Panny, stając się człowiekiem, stając się zatem bratem każdej i każdego z nas. 2025 lat temu, w roku 1300 pojawił się w Kościele katolickim zwyczaj, żeby obchodzić specjalne lata święte, lata jubileuszowe, by najpierw co 100 lat, potem co 50, a następnie co 25 lat w sposób szczególny gromadzić się na dziękowaniu Panu Bogu za Jego miłość do nas, na radowaniu się wspólnym, że Pan Jezus ciągle, ciągle chce nam błogosławić i że jest pośród nas w swoim słowie, w Eucharystii, także w naszych sercach. I dzięki temu, że taki jubileusz przypada już teraz, dzisiaj, Ojciec Święty Franciszek w Bazylice Świętego Piotra w Rzymie otworzy specjalne bramy Roku Świętego. One są właśnie co 25 lat otwierane, a potem zamurowywane. Będziemy dziękowali Panu Bogu właśnie za to, że przy tej okazji roku jubileuszowego Kościół wszystkim, którzy chcą żyć blisko z Panem Jezusem, Przekazuje w imię Boga Ojca specjalne łaski roku jubileuszowego, polegające na tym, że gładzone nam są nie tylko winy, ale także kary za wszystkie nasze grzechy i słabości. Przeżywamy ten wielki rok jubileuszowy, dziękując Bogu, że możemy się dzisiaj tutaj na urodzinach Pana Jezusa spotkać w tej braterskiej wspólnocie. Dziękujemy, myślimy z wielką wdzięcznością o tych wszystkich, którzy przygotowali to spotkanie, tę salę, ten posiłek, że są pośród nas wolontariusze, panie, panowie, harcerze ZHR-u, siostry zakonne, jeszcze inne osoby, które będą chciały podzielić się i sercem, i swoim czasem, usługując wam, drodzy siostry i bracia, do stołu. Przeżywamy w ten sposób wielką radość bycia razem, ale gromadzi nas właśnie to radosne wspomnienie, że Pan Jezus urodził się 2025 lat temu i nieustannie chce dzielić się z nami swoją obecnością i nam błogosławić, tak jak to rozważamy, jak to śpiewamy w wielu naszych wspaniałych polskich kolendach i pastorałkach. Życzę Wam, moi drodzy, pięknego wieczoru wigilijnego właśnie tutaj, razem w tej braterskiej wspólnocie. Życzę Wam radosnych, pełnych Bożego pokoju, szczęśliwych świąt Bożego Narodzenia. Życzę także, by nowy rok 2025 był dla wszystkich, wszystkich czasem prawdziwie błogosławionym, dobrym czasem, w którym będziemy mogli wielokrotnie cieszyć się życzliwością i dobrocią ze strony innych ludzi, ale także innych obdarzać tym, co w nas najlepsze, co najbardziej wspaniałe i szlachetne w naszych sercach. Przyjmijcie zatem, moi drodzy, najlepsze życzenia ode mnie, od wszystkich kapłanów, sióstr zakonnych pracujących w archidiecezji krakowskiej, od tych wszystkich ludzi dobrej woli, którzy chcą, zwłaszcza dzisiaj, dzielić się swoją dobrocią, życzliwością i pięknym, wspaniałym sercem na dzisiejszy wieczór wigilijny, na te święta, na ten nowy rok. Wszystkim z całego serca życzę szczęść Boże.